No, bo za Kizę jest przypał fest. Heniek ściś trochę. No, już dobrze. Oj, patrz, i Heniek w dziurę zajechał. Ty, gdzie my jesteśmy, chłopaki? Wy się nie stresujcie. W Marynie. Gdzie?
No, tu na razie jeszcze nie.
No chłopie. Heniek, wypowiedz się, a pokaż Henka coś. Heniek, weź powiedz.
Ale czekaj, bo ja
Henka widać.
Bo ty kierowcą jesteś tak, ty skupiony, całą drogę kurwa prawie w beton wyjebał.
skupiony jest. Dwa wypadki by były.
No tak, no. By było pół Skody rozjebane, a nie.
Jedna stłuczka. A gdzie spierdalaj?
Ogień z rury, ty.
A, czy ja to robiłem?
A ty na rozrzuć, a ci śniadanie. Heniek, nie ugotuj nas tylko.
Dobra, włóczyłem w ogóle.
A.
Jeden chuj możesz...
Heniek do tyłu nie strzela, ale w przodzie fotoradar, ty.
Może szczylić i co? A jak szczyli to i no, no, i no na raz.
Jak to nas spierdala już. Góra. Jakiś las, nie las.
Ja pierdziu.
Ale jak taki ciągnik idzie cztery skiły pod taką górę, to
Na razie to Skoda nie chce podjechać.
Ale to po jednej muszę wciągnąć.
Ale wiesz, taki sam jak nasz, 9 3 6, tak?
Ale to i tak po jednej musisz ciągnąć.
Ale i tak, ale dobra, ale wiesz, no dobra, no to, to ale wiesz, inne tu rolnictwo, inne rolnictwo, u nas jakiś nowy biegu, patrz, tu Skoda nie chce podjechać.
Dobra, redukcja jednej.
Hyniek, Hyniek, zredukuj bieg!
Dwóje i gazu do chuja.
To jest, patrz, kurwa, ale jak, jak już Heniek, łajdaku, uważaj, bo jak z górki zaraz jakiś traktor wyskoczy, to się zdziwi.
A rozdwoje idzie, pa, pa. Ja, bo nie wiem gdzie ja tu skręcać. Nie.
Ty czekaj, bo Henkowi GPS nie łączy. W prawo.
Nie.
Heniek, łajdaku.
Nie budu.
O.
O.
Jakie Gołkowickie? Skąd ty znasz takie słowa? Patrz.
Od Gulgula.
Gulgula.
A ty skąd Heniek Gulgula znasz?
A, przyśni mi się.
Jak ty nie śpisz?
A, a no właśnie.
Jak Heniek zapada w sen zimowy, to dwa miesiące nie śpi. Czy śpi? Nie wychodzi z domu. To jest okres grudzień, ma- styczeń.
O.
Ja kurwy w zbiorniku!
Au!
Heniek na przyczepie z Malwiną!
Jebu dubu dubu!
Poszło i wciasnęło!
Jak skurczybyk! A?
Heniek, ale my akustyczni jesteśmy, nie? Weź zapierdol głową w tego, w kierownicę ten twój trik.
To jest dobre.
Tak o.
Nie ma y, opcji, nie działa.
Kurwa, mnie posadziłaś zajebiście w samochodzie.
Heniek nie umie sobie poradzić, włączyć, kupić bilety.
Dobra, weź wejdź na tą stronę, bo ja stamtąd pobierałem bilet,
Całą się
Turowski mu pomaga, bo ma
rozumiesz?
usadziłem.
akredytację, jest cwaniak, bo może wejść, a my nie.
Tu pobieraj bilet, jesteś zalogowany, powinieneś mieć dla odwiedzających.
Akcja Kompas.
Elegancko.
Nie dobra, proszę was, ale zajmij to.
Ale łazienka była tam wcześniej, przed biletami.
No, widzisz, kolega ci powiedział.
Ale tam były, było tyle osób, że ja bym się tam nie przeciągnęła.
Dobra, to chodź.
Puścili, wypuścili.
Ola.
Gdzie?
No,
Gdzie?
Jak jej to wytłumaczyć, to życzę powodzenia, próbuj.
No?
Kobieta, było to ciężko.
Trzeba myśleć.
O, śledzik
O,
Próbuj stary, kurwa,
coś.
jest tam.
kurwa, się patrz, znalazłem.
Chodźcie. Chodźcie, bo ja się sama boję, bo ja się...
On jest lepszy. Dawaj.
Nakameruj do mnie.
Patrz.
Ra, ra, radio.
Kurwa, popaliłeś już pszenicę i co, kurwa, dobra, do domu, kurwa, wiedziałem, że tak będzie.
Aś, cholera. Meszanie. Wyjeżdżamy.
Stary, będzie się tylko wkurwiał nic więcej. Idziemy stąd. O, patrz, tutaj, patrz, jaką masz. O, o, namysły, kurwa, Chodź pan, chodź pan, pan.
Opryskiwa. Ja warto tak.
Popatrz pan. Popatrz pan, popatrz pan, jaka gęsia stópka, ale fajna.
Ale uważaj, za ostro.
Bo ona już, człowiek, to on już trzy hektary przerobił.
Smarowane było. Przerobił, lakier zdarty.
Ja pierdolę. Tylko nie to. My antyreklamy robimy, nas wypierdolą z następnych targów, kurwa, a nie wiem.
Ja Fatalnie. Zajebią nas. A może nam coś sprzedadzą?
Ty, dobra, a on może w końcu coś powie, ale wymagający klienci, przyjdzie Horst, powie, panie, popatrz pan co to są.
O! Ale popatrz jaki głębosz mają.
O, kurwa, patrz, chodź, bo też trzeba.
Ja, pa. Kurwa, jaka kolcza.
Patrz, ale ja mam kurwa na y, śrubach.
Ja też mam na śrubach.
I co?
No i do wyjebania.
Do wyjebania. Nie, to znaczy no, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Co się lubi, co się ma, dokładnie.
Ale popatrz, tutaj kurwa jak jedziesz, to nie ma, że ci kurwa śruba pierdolnie i wyskoczy kurwa i musisz wychodzić i kręcić kurwa DeWaltem.
Naklejka jest. No nie. No nie.
Tylko tutaj, ale dobra, ale...
Ale powiem tak, wał, wał wyjebany, wał wyjebany, bo powinien być dwa razy kolczaty.
Nie, to tak. Tak, tak, tak. No.
To, to, to jest do wyjebania.
To jest racja. O, tu panie. Ale patrz, no kurwa taki, bo to jest, bo to jest pół dłutowa, to jest głębosz.
Elegancki. To, nie, to, to, tak jest ścierniskowiec można powiedzieć, ścierniskowiec.
No, no, ale to tak na to tak mówią, ja to już się gubię w tym wszystkim, tak mnie uczą. Na mnie, nas robią, a to my robimy ich, kurwa, bo to kto tym robi w polu?
Nas wyrobią, no. Tak.
My przecież, tak?
To my, to my, to wszystko my.
Tak, popatrz, kurwa, jakie, o, popatrz, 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 ale to to noże do cięcia, kurwa.
To my jesteśmy testerzy. Ale po, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem lat.
Ty, ale to może być ciekawe rozwiązanie, bo to takie jak nóż.
Yy, mam, mam to, tak, ale robi gorszą warstwę płużną.
Tak, bo ja mam takiego, kurwa,
Yy, jeżeli robisz bezorkowo, trzeba to odkręcać.
Ty, Radziu, bo ja się tak teraz zastanawiam. My nazwisko mamy te same, nie?
no.
Jakbym ci zajebała akredytację i wyszłabym po bluzę swoj, swoją, bo mi jest
No Radosław Aleksandra to trochę chyba...
Ale Turowski, Turowska!
Ale jak...
Tak? No, jeden
Co to za machloja ma się wydarzyć?
Wiecie.
E, no, na razie nie mówię nic, ale zobaczymy.
Panie szczerze, może być
Wszystko wyjdzie, wszystko wyjdzie za...
Na razie.
Ale ci zaraz nie wypnę.
Cały towar mi zajebał ze stodoły.
Ale faktycznie kurwa czuję na tam Nie chcecie wiedzieć, co my tu narobili.
Ja pamiętam jak w 68 było to na Tak, kurwa, ty człowieku, jak wtedy żeśmy
Kamera.
Bartek, ale może trochę w tył, bo tak kurwa zapędzasz
giermka po głowie napierdalali jeszcze. No.
Ale przepraszam, przepraszam.
wokoło. Ja pierdolę.
Ja pamiętam jak gdzieś...
Nie nagrywaj.
Tak.
Ja pierdolę.
Tego kiedyś będzie technologia, kurwa, teraz kiedyś to będą zapierdalać i ciągnik na
Ja biorę. Tak było. Nie, nie
Nie, ja was za prawa autorskie kurwa położę, nie?
joystick będzie jeździł. A teraz to co? No, a było.
Idziemy gdzieś dalej?
Ja mówię, ten oprysk ja będzie umieszczał, nie? No chodźcie do Tomaszona.
Chodźcie na to naszą, gdzie?
Gdzie?
Gdzie to jest?
No nie wiem gdzie to jest, jak się dowiemy gdzie to jest, to ci powiem.
Jak ta Skoda?
Eee! To lepsze niż Peugeot.
Dojechała ta Skoda w ogóle?
Dojechała.
A nie widzisz kurwa? Można pewnie, że tak.
A gdzie jest wujek? Gdzie jest wujek? Który wujek? A wujek mucha?
Musztyfaga.
Mu- A musztyfaga, musztyfaga na wodzie się je.
Musztywaga w Poznaniu.
No nie, nie w Poznaniu, kurwa, gdzie on?
I może ja się schowam tam tu koło Radka, bo ja nie chcę być na...
No na Wozorosie.
No, no Gabryś!
Puchnięty na mordy
Radziu, chodź, bo ty nie możesz, bo, bo ty możesz. Elegancko. Trzymaj, trzymaj się.
Uśmiechnięcie, robimy zdjęcie.
Jeszcze To samolub jesteś, dzięki.
A.
Ja cię kręcę. Gabryś, bo ja was pozwę za prawa autorskie, nie?
Ale ja ci nie nagrywam, co ty?
No nie w ogóle, kurwa.
Ej, dobra, gdzie idziemy?
Aha!
No to chodźcie na
No to chodźcie, kurwa, nie stójcie jak kurwa.
Ha, ha, chuj Radek Trocki.
No, jeszcze ten kurwa.
Weź nie chodź koło mnie.
Radek Sroga. To nie chodź koło mnie, czemu ty masz tak na imię jak ja?
No to co wchodzisz mi w obiektyw?
Nie, ty masz tak na imię?
Babo.
A którego jesteś urodzony?
17 października 202, a ty?
17 października 202. I co teraz zrobimy?
No nie, kurwa.
O której godzinie?
Będziemy się bili, będziemy się...
Powiedz, bo ja wiem o której godzinie, a ty nie wiesz.
No ja nad ranem, ale nie wiem dokładnie.
No, a ja o 4.25, a moja siostra o 4.20.
To ja na pewno byłem pół, pół sekundy byłem szybciej.
Czemu nie mogło być na odwrót? A, no to chuj ci w dupę i dlatego się nie lubimy.
No właśnie.
Tak, jestem starsza.
To jest drama. MMA, ja go wy, ja, ja go wy, ja, ja go na pojedynek, ja go...
Tak. Nasza, nasza walka.
Ale to będzie ten, yy, na funkcjach takich, że będziemy się bić flaszkami.
Ale to będzie fajne mocy na to wezwać.
To kogo rzuci w głowę, ten wygrywa.
Tak, na flaszki.
To wyjdziecie do tego Alkomaster, tak?
Rolnicze, nie, do Alkomaster chuj z nimi.
Czekaj, ja idę. Dzień dobry. Ja te barierki zabieram dzisiaj do domu.
Jakiś koncert, on ma jakieś spotkanie gdzieś.
Kurwa. Trzymaj to.
A ty, a ty byłeś w szkole podstawowej czy nie?
Jaki kulfon.
Bo piszesz kurwa tak jakbyś nie...
Byłem, bo ja mam dysleksję, dysgrafię, dysortografię.
I też mózg i wszystko jest.
Mózg operacji.
Nie z AgroTuru jakoś tak koślawo, ale jest.
Dobra, dawaj.
Wszyscy są.
Możesz pozdrowić kogoś jak chcesz.
Pozdrawiamy wszystkich, kurwa, opór fresh.
Daj, tu. Czekaj, tutaj. Tu jest.
Teraz się postaraj.
Weź to ładnie.
Chłopaki, ja mam dysleksję, dysgrafię. Dobrze, dobrze. Ja na sprawdzianie szóstoklasisty to miałem przedłużone przez 45 minut. Nie? Także szkoła specjalna. A gdzie jest ten fra... O, tam. Ja go w MMA biorę. Żartuję cały czas.
Nie no kurwa jaja.
No, ja, a, a on mówi co? Ja mówię ty, 17 październik 2002 rok, data urodzenia. Ja mówię, że on jest starszy, on ma 25 lat, nie? On mówi, no nie, ja 02 jestem. Pokazał mi dowód. No to nie dość, że się zaskoczyłem, że jest 02, to jeszcze to, że kurwa mam w ten sam dzień urodziny, co ja i moja siostra, kurwa.
Ale adres macie inny.
A jak? Siema chłopaki.
Cukier rzucili?
Ja z wami się chyba już witam, nie? Nie, jeszcze nie? Kurwa, was widziałem gdzieś przed chwilą.
A stanie mi to.
O, nie, no ten to będzie się denerwuje. Ja dzisiaj mam ten cały dzień agresję.
No ale jaki masz do mnie problem? Jaki masz do mnie problem, kolego, co?
Jaki mam problem? Problem taki, że jesteś z mafii, a patrz jak wyglądasz, kurwa.
Co? Jaki masz do mnie problem? Nie słyszę cię, debilu.
Zapuknięty cały AgroTuru, człowieku ostatnio mi prawie policja zawinęła.
Dobra, face to face, oficjalny face to face.
Face to face. Face to face.
Dzień dobry. Siema.
Dobra wujek, bo nie mam czasu nara.
Murański, a jak? Kurwa, jak?
Ja byłem w Legii Cudzoziemskiej, także...
Jeżeli Jeżeli fafon, kudemon, wiesz, a wiesz gdzie ja byłem?
Kudemą, kudemą, public dyskusją, prowokacją.
A ja wiesz gdzie ja byłem? W Australii kosiłem kombajnem człowieku 15 metrów header. Kurwa, tak o zapierdalałem, no.
Jak ja na Rumunię jeździłem kosić, to ty na chleb mówiłeś pep.
Tak, kurwa, i, a jeszcze ten sam dzień urodzony, frajer, i ten sam rok jeszcze, żeby to było mało.
Nie można, można tylko Dominik Musztyfaga.
Was bardzo, bo chodzi mi trochę twarz.
Ale zamieszanie rób.
No bo lubię.
A pewnie, że zrobili widzowie,
Bartuś, ty już y, KO.
No.
Idź, idź tam usiądź, idź tam usiądź.
Jestem zaraz
Zaraz idziemy.
Bo zdjęcia
Nie, nie, my idziemy dalej gdzieś tam.
A jest.
Idziemy do moich chłopaków.
Tak. Ja wam powiem, kurwa.
A, uderzył mnie!
Kolego, w ogóle jak ty się tutaj znalazłeś?
Nie, nie mogę mówić na razie.
Gdzie? Ja Murański.
Proszę wybaczyć, nie mogę mówić.
Ja to tak ci.
Nie.
Złotych więcej dał.
Czekaj, robimy walkę w ringu o 5 hektarów, bo skurczybyk yy, chce wziąć u mnie na rejonie i ja mu nie pozwolę wziąć u mnie na rejonie.
Tak. Ale ja to pole wydzierżawię, także...
Nie, będzie walka o 5 hektarów, bitwa pod miedzą.
Bierzemy!
Walka! Konkurencja się pałęsa.
Pokaż paka.
No, i gitara.
Jak konkurencja zdjęcie robi, patrz.
Halo, halo, tutaj face to face. Radosław Sroga, Radek Turowski. Kto wygra, kto wygra? Jak myślicie, jak obstawiacie tą walkę?
Uciekamy. Uciekamy.
O, bez kitu.
Uciekamy w piździec.
Nie, to my jajca se robimy no. na spokojnie.
Tylko to i coś z tamtej zawartości.
No, czekaj, to gdzieś tu wyniosę. O, to chyba się nie dogadamy. Nie mów.
Ile?
Ostatnio wytargowałam
Alkoholicy.
No pełna, nie?
Pełna?
wiaderka,
Głupie pytanie.
Kurwa.
czapki i kalendarze.
Dzięki wielkie.
No nie bądź tak.
Ładuj. Kurwa, skąd jesteś?
Jakby się o to tak targowali, to kurwa,
Torbę, torbę, ja chcę torbę.
Ze Śląska.
ale do czego to
Samą torbę.
Śląska? To ja milion.
te chwila nam dali ino katalogi i
Wy bez zapoi tak?
No to, no to to nasz tu.
No, normalnie.
Kataloga póki mi No to
Sprawa jest.
Dawaj jakąś zapoj.
to wszystko, co masz tutaj.
Człowieku, ja, ja już...
Trzymaj to, Bercik.
Nie ma tej fajnej torby. Ale on ma taką.
Trzy. Trzymaj, Bercik.
No to dawaj.
Dobra, daj mi wodę z tego strumyka. Nie jej wód.
Tukę mam hopie Hortexa trzymaj.
O kurwa.
No to była, no samą torbę.
Dawaj czapkę, bo fajna.
Kurwosi. No dzięki.
Ale
No
To może być.
To WK, WKS to jest.
Ej, dawaj.
WKS.
Dawaj ja mu
zaradka.
Góry nas to dawaj.
Zaradka.
Prusim, bo usim.
Mogę tak. No proszę.
No ja wam przyniesę, my się tu.
My jeszcze chwilę będziemy.
A my spróbujemy przynieść jeszcze.
To tak.
Dawajcie, robimy fotę.
To zobaczymy, co można zrobić.
To tak.
A wy z jakiejś wycieczki?
My? Yy, Lędziny,
E, No.
Wycieczki?
Śląsk.
Lędzi, no.
Śląsk.
Ale wycieczki przyjechaliście?
No.
Kurwa, swoje bopy, dawaj tu ich na miniaturę, kurwa.
A to wyciągaj tego sztoka do miniaturki.
Dawaj, wyciągaj.
AgroTuru musi być oporowo. Całodobową.
Elegancko, będzie do miniaturki, na pewno będziecie na miniaturce.
Dobra. Musi być, dzięki.
Mój beton stary, jesteś na miniaturce, nie ma chuja, że nie.
Dzięki.
Trzymajcie.
Na razie.
A jak?